Nie mam pojęcia, o czym kręcić tego vloga. Słuchajcie, nie wiem, o czym będzie dzisiejszy vlog. Poszedłem spać wczoraj o 4:30 mniej więcej, bo coś się z filmem popieprzyło i musiałem go naprawiać. Moja kreatywność dzisiaj leży. Kilka komentarzy z odcinka drugiego. Kuba Kos. Kolejny fajny odcinek, Damian. Trochę za krótki. Jak ja uciekam do raju, to chciałbym tam być chociaż te 10-15 minut. Może trochę dłuższego coś zmontujesz, bratku? Pozdro z Toronto. Pozdro z tropików, Kuba. Nie zmontuję nic dłuższego, bo bardzo dużo mi zajmuje montaż każdego odcinka i nie jestem fizycznie w stanie zmontować czegoś dłuższego. Mógłbym przedłużać filmy nudnymi gadkami, ale nie chcę. Komentarz od mojego syna, Dominik Drążek. Komentarz brzmi: ojciec. Koniec komentarza. Dominik, Dominik, Dominik! Aaaa! Dominik, dziękuję za komentarz. Tomasz Misiek 75. Nie łaź po dachach, bo spadniesz i kto wtedy będzie filmiki kręcił? Pozdro. Pozdro Tomasz, mam lęk wysokości, ale łażę. Jelo, a co z nowym resortem? Projekt upadł? Nie upadł, ale bardzo długa historia. Na inny raz, na inny czas. Obserwować będzie info. Monika Strzała. Pozdro Monika. Ciężko uwierzyć, że u tej laski tankowaliśmy, a ta małolata z kiosku częstowała nas tubą. Świetna robota. Pozdrów Roberta. Peace. I'm coming with some friends.
Hi, Damian.
Hey.
Is there fish?
Yeah, there is a fish, but then since you are making noise, they're hiding somewhere. They're scared. If you make noise, they're gonna go away.
There's that big eye.
No i włączyłem kamerę i przestaliście rozmawiać. No, typowe.
No właśnie to jest to, o czym mówiłem, nie?
Czego więcej potrzebuję? Słońce, przyjaciele, ludzie tutaj są genialni, więc... Tak właśnie jest. I nie to, że teraz zachwalam. <laughs> Zachwalam, bo tak właśnie jest.
Tak się rano bałem, o czym będzie dzisiejszy odcinek, a tak się fajnie złożyło, że chyba będzie o tym, że byliśmy tutaj. I troszkę poskakaliśmy i w ogóle. A teraz wracamy na chatę powoli. Koleś miał bardzo ciekawy strój, nie wiem, czy zauważyliście. Tylko bardziej zielony, no. To mniej więcej tak jak Ula, tylko zielony. Dzień dobiega końca. Dziękuję za kolejny odcinek. Słuchajcie, bardzo dużo się uczę naprawdę podczas tego challenge'a. Okazuje się, że jedna bateria do GoPro to jest zdecydowanie za mało i bardzo dużo fajnych scen niestety przepadło, bo kamera się skończyła. Troszeczkę musiałem dogrywać iPhone'em, więc mam nadzieję, że i tak będzie w miarę ok. No i tyle, mamy zakupy. Ula trzyma kamerę, tak dla wiadomości, czyli przyszła youtuberka. I tyle, pozdrawiamy was. Peace. No i powiedzcie mi, jak ja mam edytować filmy, jak prądu nie ma i przy świeczkach muszę siedzieć. Mogę sobie posiedzieć trochę na kompie, ale zaraz mi się bateria skończy. Trzymajcie kciuki, żeby był prąd, bo odcinka znowu nie będzie. Wczoraj z dźwiękiem, dzisiaj prąd. Hello!
1, 2, 3, go! Oh, I got myself a cheerleader. She's always out here when I need her. Oh, I got myself a cheerleader. She's always out here.
He's rocking and my cheerleader. Ucieczka do Raju is my cheerleader. Ucieczka do Raju, Damian is leader. I'm only member here in this house, yeah. Oh my, I'm my cheerleader. Yeah, yeah, yeah. Who want to be member? Damian is cheerleader. Ucieczka do Raju, yeah, Ucieczka do Raju. Ooh, yeah. That's all I know. <laughs>